We could be the stars out here tonight. Don't go back to reality.
Cześć, siemanko, z tej strony Janik, witam was w kolejnym odcinku z Pokemonów. Dzisiaj robimy specjalnego questa. Champion questa, no. A więc 12 greatów, 12 Pokemonów złapać i 12 Pokemonów stransferować. To już zrobiłem, 30 Ultra Balli za to było. No, także ja robię cięcie i widzimy się, jak to wszystko ukończę.
Ej, ja nie złapię go.
Dobra, Pokemony wyłapane. Jeden incense. I uwaga, jakiś Pokemon się pojawia. Czy to będzie jeden z tych galariańskich już? Jest! Mew galariański. Nice! Już teraz. Dobra, łapiemy. Cyk. Na pineapple oczywiście. Złapany. Nice. Fajny. Śmieszny. Jakie ma IV? O Jezu, najgorsze! 10, 10, 10. Dobra, piękny. Piękny, piękny okaz. Dobra. Teraz tutaj. 500 Stardustu, 500 Expa. Jakiś Pokémon się pojawia. I kto to będzie? Golticha albo jakoś tak, nie wiem. Mam już ją w Pokédexie, ale nie mam ewolucji. Jest też na Pineapie. To jakieś auta jadą. O, złapana. Cyk. Jakie IV? Może być. Co dalej? Nie chce mi się tego czytać. Ewoluuj 5 Pokemony za 5 Rare Candy. Wykluj 15 jajek! Za Pokemona i wygraj 15 rajdów. No to fajnie.
No, rajdy porobione, jajka powykluwane. No, ale to są nagrody. 10 max revive'ów i Pokémon się pojawia. Oshawott. No, excellent. Złapany.
Jaka IV-ka. Mech. No. Teraz nagroda. 500 Stardustu, 500 expa i jakiś Pokémon się pojawia. To będzie Darumaka, z tego co wiem. Dokładnie tak. Nie. Na Pineapie. Bo jeszcze nie mam Darmanitana. Chyba tak się nazywa. Ewolucja Darumaki. Także nie mam Darmanitara w deksie. Wykryłem tylko jedną Darumakę. 98 IV, ale no, niestety tylko jedna. Cyk. No, a więc takie ma IV. Może być. No, tutaj znowu gadka z profesorem. I zrób ekscelenta, zawalcz z innym trenerem 15 razy i sparuj Pokemona 15 razy. No, to power upy to sobie nawet możemy teraz zrobić. Proszę. Nie. O. No jest 15 razy, trochę więcej razy spowerupowałem chyba. Także możemy od razu zobaczyć. O. 500 Stardustu, no. A na resztę to będę trochę potrzebował czasu, także widzimy się, jak ja już skończę. Dobra, następny etap zaliczony. A więc 30 Ultra Boli. Dosyć dużo. I jakiś Pokémon się pojawia. Co to będzie za Pokémon? Tepig. Cyk, łapiemy. Okej. Złapany. Zobaczmy, jakie IV. Mech. Nie potrzebuję. A więc 500 Stardustu i 500 Expo znowu. Jakiś Pokémon się pojawia. Co to będzie? Blitzle. Okej. Cyk. Siedzi.
Może być. Bla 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 bla. O Jezu. Daj twojemu buddy 15 przekąsek. Złap smoczego Pokemona i zrób 15 zdjęć. To trochę potrwa, także no. Widzimy się, jak to skończę.
No, jak już widzieliście, zbiłem alajskiego egzekutora. Zbieramy nagrody. Jeden Golden Raspberry. Jeden Silver Pineapple. Jakiś Pokémon się pojawia. Snivy. To fajnie. Bo jeszcze nie mam ostatniej ewolucji w Pokédexie. Mi właśnie jednego Snivy'ego brakowało, tak złapać na Pineapie. Cyk, złapany. I wałka. Może być. I pojawia się jakiś Pokémon. Ciekawe jaki. Audino, jej! Nie potrzebuję na razie. Już mam Audino w deksie, także no. Ja się złapię jeszcze. No, dobra, złapię. Zrobię cięcie i wrócimy się, jak złapię. Dobra, Audino złapany. Cyk. Mech. Nie potrzebuję. Bla, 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 bla. I uwaga. Jedna fast TM-ka, jedna charge TM-ka. Jakiś Pokémon się pojawia. Stunfisk, galariański. No. No i w tym momencie w sumie ukończyłem quest championów. Cyk. I fałka jaka? Dobra, zostawię. I uwaga. 5 Rare Candy. Ten, okularki i chyba nie mamy miejsca dokładnie. Do tego Stunfiska już. I uwaga. Halo. O, jest Genesect. Na pinapie. Cyk. Dobra, nagrywa się. Chciałem tylko sprawdzić. O, krytyczne złapanie jeszcze. Nice. I do Pokédexu. Fajny. Jaka IV-ka? Ma być.
O, ale fajne ma CP. Na Great League. Praktycznie idealne. No, ukończyłem. No, a więc to było no, już nie umiem nawet mówić. To było na tyle w dzisiejszym odcinku. Zostawcie łapkę w górę, czerwony przycisk niczym, uwaga, niczym dla rumaka. Zamieńcie na szary niczym co? Niczym. Już się serio pomysły kończą. O, niczym klik. No, a więc ja się z wami żegnam. Cześć.